Błoto, piach, woda, przeszkody terenowe i niesprzyjające ukształtowanie terenu. To wszystko znalazło się na 5-kilometrowej trasie pierwszego w powiecie legionowskim biegu ekstremalnego Dirt Hunter. Odbył się on w niedzielę na terenie ośrodka wypoczynkowego Promenada w Białobrzegach.
Pomysł zrodził się stąd, bo chcieliśmy odejść od bardzo typowych biegów wytrzymałościowych, czyli żmudnego biegania po asfalcie. Dodatkowo urozmaicić to jakimiś przeszkodami, które dodatkowo mogą uatrakcyjnić takie bieganie.
Te przeszkody to na przykład liczące ponad 2 metry ścianki, uplecione z lin tzw. Mosty komandosa, drabinki, płoty i rampy. Zawodnicy więc nie tylko biegali, ale także skakali, wspinali się, czołgali, a nawet brodzili po pas w wodzie. Na starcie dwóch biegów indywidualnych, jednego drużynowego i biegu specjalnego stanęło w sumie ponad 200 osób.
Wszystko przygotowaliśmy w ten sposób, żeby było mimo wszystko bezpiecznie. Odeszliśmy od drutów kolczastych, które zapowiadaliśmy, ale to ze względu bezpieczeństwa. Chcemy dać się poznać po prostu zawodnikom w następnych edycjach, gdy ludzie już będą wiedzieli, o co chodzi, wprowadzimy różne inne fajniejsze elementy.
Wyjadacze tego typu biegów, a takimi niewątpliwie są członkowie Dragon Fight and Fitness Club z Sochaczewa, mówili, że powinny to być elementy podnoszące stopień trudności. Innymi słowy, Dirt Hunter mógłby być bardziej ekstremalny.
Trasa powinna być dłuższa.
Odrobinę dłuższa i byłoby wszystko ok.
Albo zostać przy tym dystansie, ale jeszcze bardziej urozmaicić. Konfiguracja terenowa sprzyja naprawdę ciekawym przeszkodom.
Sprzyja też dobrej zabawie. Niektórym zawodnikom jej na pewno nie brakowało. Tym bardziej, że wzięli sobie do serca zapowiedzi organizatorów, że Dirt Hunter jest powrotem do prehistorii. Na starcie zjawili się więc w strojach jaskiniowców.
Kolega zrobił, ale pobiegł teraz do lasu, bo mamuta musi na obiad przynieść.
Mamuta zabić co prawda się nie udało, ale za to każdy z zawodników po ukończeniu trasy dostawał pamiątkowy medal. Najlepszy biegacz 5-kilometrową trasę Dirt Huntera pokonał w niespełna 14 minut.